Hipnotyczny dzień dobry, ja nazywam się Daniel Mach i jestem hipnotyzerem i dzisiaj opowiem o hipnozie przez internet. Zapraszam. Internet jest doskonałym narzędziem do tego, aby przeprowadzić właśnie hipnozę za jego pomocą. Najważniejszą kwestią jest to, że hipnoza przez internet jest równie skuteczna jak hipnoza 1 na 1 w gabinecie z klientem. Nie ma żadnej różnicy, jeśli chodzi o skuteczność, co jest bardzo ważnym czynnikiem. Dodatkowo zaletą jest to, że jesteśmy chronieni przed jakimikolwiek infekcjami, nieważne czy jest to grypa, czy jeszcze różne inne wirusy, czy infekcje, które mogą nam przeszkadzać w zdrowym życiu. Dodatkowo skraca się czas oczekiwania na sesję, ponieważ nie muszę już jeździć wielu kilometrów, wieluset kilometrów do klienta, przez co też jest sporo czasu wliczone do tego. Po prostu łączymy się w danym momencie, który ustalimy przez internet i właściwie oszczędzamy na wszystkim. Na paliwie, na czasie, na spokoju. Oczywiście można przeprowadzić sesję 1 na 1, cały czas jest to w mojej ofercie jak najbardziej aktualne. Ale jeśli mieszkasz daleko ode mnie i byłoby dla Ciebie lepiej skorzystać z formy hipnozy online, zapraszam do kontaktu, jak najbardziej możemy się umówić na taką sesję. I teraz najważniejsze. Najważniejsze jest bezpieczeństwo hipnozy, bezpieczeństwo takiej formy terapii. Ta hipnoza jest całkowicie bezpieczna. Jest tak samo skuteczna i bezpieczna jak hipnoza 1 na 1 w gabinecie, jak już wcześniej wspominałem. Dodatkowo trzeba być też przygotowanym na to, aby wiedzieć, co zrobić, kiedy na przykład zerwie połączenie się z klientem. Powiedzieć to teraz? Powiem. Gdy program nas rozłączy, otworzysz oczy. Pamiętaj, podczas hipnozy właśnie masz całkowitą kontrolę nad wszystkim. Czyli możesz w każdej chwili otworzyć oczy. Czekasz na ponowne nasze łączenie. Kiedy ponownie się połączymy, zamkniesz oczy i automatycznie wejdziesz w jeszcze głębszy stan hipnozy i relaksu. I wrócisz ponownie do tego stanu, na którym się wcześniej udało nam zatrzymać. I wtedy automatycznie klient wchodzi w ten stan. Zaznaczam, od 7 lat prowadzę hipnozę online i jeszcze mi się to nie zdarzyło i mam nadzieję się nie zdarzy, ale w razie czego wiesz, jak się zachować też w tej sytuacji i wiesz, na czym to polega. A teraz wymagania, jakie są potrzebne, sprzętowe na przykład. Na pewno urządzenie, które ma kamerę i mikrofon. Może być to smartfon, tablet, laptop, cokolwiek. Musi być kamera, ponieważ muszę widzieć twarz i klatkę piersiową. Twarz, muszę widzieć mimikę. Muszę wiedzieć, jak odpowiednio organizm reaguje na moje słowa. Klatkę piersiową, aby widzieć proces oddychania. Widzę wtedy, jak oddychasz, jak na spokojnie się relaksujesz. Po głębokości oddechu zwracam uwagę na to właśnie, jak twój organizm w danym momencie jest zrelaksowany i jak szybko też potrafisz wejść w stan hipnozy. Dodatkowo widzę różnych kilka aspektów na twojej twarzy oraz szyi, ale o tym nie mogę powiedzieć, ponieważ będziesz później zwracać na to uwagę podczas sesji.
A masz się skupić na tym, co będę do Ciebie mówić, a nie na tym, czy rzeczywiście masz już oznaki hipnozy, o których mówiłem właśnie w tym filmiku. A więc wstępnie tak to wygląda. Jeśli masz jakieś pytania względem hipnozy online, hipnozy przez internet, napisz mi śmiało wiadomość lub komentarz pod filmem, zawsze odpowiem. I jeszcze kolejna informacja jest taka, że przygotowałem również atrakcyjne pakiety hipnozy online, z których możesz skorzystać. Naprawdę promocje są niesamowite, nawet można zaoszczędzić 1000 zł. Wszystkie informacje oraz linki znajdują się w opisie pod filmem, a więc zapraszam do współpracy, w razie czego do zadawania pytań i pozdrawiam bardzo serdecznie. Cześć!